W zadaniu N, Era mitologii, mieliśmy daną grę, w której na początku mieliśmy p punktów, a naszym celem było uzyskanie k punktów. To, co mogliśmy zrobić, to w każdej sekundzie mogliśmy zatrudnić tylu robotników, tylu ilu chcemy. Każdy z nich kosztował nas c punktów, które musieliśmy wydać od razu, ale dzięki takiemu robotnikowi co sekundę dostawaliśmy v punktów. I naszym celem było sprawdzić, w jakiej najmniejszej liczbie sekund jesteśmy w stanie skończyć naszą grę, czyli uzyskać k punktów. Możemy w tym zadaniu poczynić kilka prostych obserwacji. Po pierwsze, że jeśli planujemy kupić jakiegoś robotnika, to lepiej to zrobić od razu, kiedy mamy na to pieniądze, no bo robotnik wcześniej zacznie produkować punkty, a potem nie będzie kosztował nas drożej, więc to się opłaca zrobić od razu. Po drugie, z racji, że wszystkie liczby na wejściu były nie większe niż 1000, wiemy, że czas zbierania pożywienia nie będzie większy niż 1000, no bo używając jednego robotnika, on jest w stanie nam zdobyć te wszystkie punkty przez 1000 sekund. Co więcej, nigdy nie będziemy potrzebować więcej niż 1000 robotników, no bo mając 1000 robotników, już jesteśmy w stanie po sekundzie zdobyć tyle pożywienia, ile potrzebujemy, więc tyle punktów, ile potrzebujemy, więc nie musimy się zupełnie przejmować. Zatem rozwiązanie zadania polegało na tym, żeby zrobić taką prostą symulację. Czyli założyć sobie dla każdego możliwego x, że kupimy sobie dokładnie x robotników. Jak już wiemy, że kupimy x robotników, to symulujemy wszystkie sekundy od początku do końca, czyli iterujemy się od pierwszej do tysięcznej sekundy, utrzymujemy sobie, ile mamy punktów i jeśli stać nas, i kupujemy tylu robotników, na ilu nas stać, chyba że już przekroczyliśmy ten limit, że chcieliśmy kupić x robotników, to wtedy nie kupujemy, tylko zdobywamy punkty. No i wiemy, że w każdej sekundzie zdobywamy tyle punktów, ile mamy robotników, razy v. I w momencie, jak zdobędziemy k punktów, no to nie musimy już kontynuować, możemy przerwać naszą symulację. Więc mogliśmy sobie wykonać taką symulację. Tych symulacji było 1000, każda trwała 1000, trzeba było się przeiterować po 1000 sekundach możliwych tej symulacji, więc to spokojnie mieściło się w czasie. To zadanie można też rozwiązać w czasie w złożoności liniowej od wielkości liczb na wejściu. No, nie było to wymagane. Jeśli ktoś chciał, mógł sobie napisać takie szybsze rozwiązanie.